Dzień dobry, kochani. <laughs> Kochani, chciałbym coś przekazać, szczególnie dotyczącą, że tak powiem, rodzinę Państwa Miłek, którzy są przyjaciółmi Słońca i Gwiazd, którzy mają na utrzymaniu potężną firmę, która się nazywa CCC. Kochani, kupując buty i w tej firmie wspomagacie polską gospodarkę. Polską gospodarkę, która jest niszczona z dnia na dzień. Tutaj nie chodzi o to, żeby zareklamować firmę, ale chodzi o to, żeby rozwijać nasz polski przemysł, naszą polską firmę, która jest degradowana poprzez firmy zagraniczne. Ta firma ma na utrzymaniu kilka tysięcy, że tak powiem, rodzin. Kupując w sklepach tych, to wspierasz pracownika polskiego, że tak powiem, wspierasz utrzymanie tych rodzin, które tam pracują. Kochani, chciałbym od siebie jeszcze dodać, że akcje CCC, kupując akcje, uwierzcie mi, że w ciągu roku zarobicie potężne pieniądze. Tak ode mnie, od Boga Słońca, od człowieka, który się patrzy w słońce i odczytuje gwiazdozbiory i ciała niebieskie na niebie. Niezależnie jaka jest temperatura, kochani. To jest, że tak powiem, na człowieczy rozum dar od Boga. Boski dar mam od 2 lat. Te akcje będą akcjami królewskimi, bo powraca Polska do królestwa. Nasz kraj będzie królewskim krajem. I to my będziemy rozwijać swoje życie i swoją przyszłość, a nie, że ktoś rządzi naszym życiem. Nie, już nie będzie rządził naszym życiem. To my będziemy rządzić, że tak powiem. Także dla tych, co, że tak powiem, świętują Boże Narodzenie, czyli ja akurat nie obchodzę Bożego Narodzenia. Moim Bożym Narodzeniem są moje narodziny, narodziny moich dzieci, moich przyjaciół. Ja się urodziłem 1 stycznia w Nowy Rok, ale uwielbiam nastrój świąteczny. Rozumiecie? Ja nie obchodzę Bożego Narodzenia, ale nastrój świąteczny jest fajny. Fajny, bo się rodzina spotka, bo porozmawia, każdy jest dla siebie <laughs> wtedy miły.
Dzieciaki latają zadowolone, bo będą prezenty. To jest fajna, fajna energia. Rozumiecie? Dla energii. Dlatego ci, co obchodzą takie święta, że tak powiem, to od razu od siebie, od Boga Słońca, od człowieka, od istoty światła, który się patrzy w słońce, życzę wam wesołych świąt i cudownego, radosnego, energetycznego, że tak powiem, życia w domu. W waszym polskim domu. Kochani, ja, że tak powiem, na filmikach swoich, jak i na TikToku, bo na TikToku jestem prawdziwy, ale na YouTubie nie zawsze byłem prawdziwy. Specjalnie robiłem wszystko tak, żeby do siebie zrazić człowieka, bo wy macie szanować życie, które się patrzy w słońce. To jest wasz, że tak powiem, to jest wasz Bóg, wasz Król, wasz Jezus Chrystus. Ponieważ Jezus Chrystus został uznanym królem żydowskim, gdzie to jest okłamane. On nie był Żydem. On był synem Boga. On się patrzył w słońce w niebo i był zagrożeniem. On był wyznawcą słońca, kochani. Dlatego został ukrzyżowany. No ale jak historia zakłamuje każda, tak samo okłamują i was. Dlatego ten, co się patrzy w słońce, to jest bardzo blisko Boga i bogini, bo nie mamy samego Boga, mamy również boginię. Ponieważ każdy Bóg daje życie, a nie odbiera życie. Bóg robi wszystko, żeby jego życie żyło, a nie Bóg zapłać. On nie chce zapłaty za to. On chce wdzięczności, on chce miłości. On chce, żebyś wstał i podziękował do nieba. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Więc patrzcie się w niebo, spacerujcie, przytulajcie drzewa, dbajcie o zwierzątka, bo zwierzę w tych czasach ma więcej miłości niż człowiek dla własnego dziecka. Kochani. Ja znam się na życiu. Znam się na życiu planety. Bo mieszkamy na planecie. Nie mieszkamy w bajce z książki.
Naszym rajem jest życie. Naszym rajem jest miłość. Naszym rajem jest nasze dziecko. Co niektórzy poświęcają swoje życie, jak na przykład Darosław Miłej. Poświęcił swoje życie, żeby pozostawić ewentualnie swoją rodzinę nie w takim życiu, jak on się wychowywał, albo ja. Dlatego szanujmy ludzi. Nie zazdrośćmy im, tylko wspierajmy, a dobro nam wróci. Dobro zawsze wraca, uwierzcie mi. Wiem to po sobie. Nie mierzmy się jeden do drugiego w ramach korzyści. Ja pamiętam czasy, kochani, jak mój dziadek jeszcze żył, po którym mam imię. Ja pamiętam, jak ludzie się szanowali. Jeden drugiemu pomagał. Jeden drugiemu pomagał. Życzliwości. Czy były żniwa, czy zbierało się siano, czy jakakolwiek była praca, nikt nie szukał od kogoś, a to flachę, a to stówę, albo 3 stówy. Teraz brat od brata chce pieniędzy, matka od córki, ojciec od siostry, ciotki. Popatrzcie, co zrobili z naszym życiem. Pomóżcie nam przywrócić. Przywrócić światło. Światło białe, czerwone. Mleko i krew. Kości, serce. Ja poświęciłem 2 lata życia i 15 lat życia swoich dzieci. Po to, by one nie musiały poświęcać swojego życia. I na takiej samej zasadzie na przykład mój serdeczny przyjaciel Darosław Miłek też poświęcił swoje życie. I wielu, wielu innych przedsiębiorców polskich. Więc wspierajmy swoją własną gospodarkę, swoje własne królestwo budujmy. Bez nas Polska nie istnieje. Pierwsza była Polska Królewska. Okradli nas, wymordowali nas. Więc przywrócimy to światło i wrócimy do królestwa. Skoro Belgia ma króla, Hiszpania ma króla, kraje arabskie mają królów, Polska też będzie miała króla i królową.
I będą nas szanować. Bo jestem jedynym życiem i to, kochani, polskim życiem. Słowiańskim życiem, które się patrzy w słońce niezależnie jaka jest temperatura, kochani. Każdy mówi, żeby przeszłość zamknąć za sobą. Nie, mnie przeszłość kształtowała po to, żeby mieć wybór, jaki jest dobry, a jaki zły. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście i mnie oglądacie. Jeszcze raz wam życzę dużo miłości i światła słońca z blaskiem księżyca w domu. Kochani, wesołych świąt. Aha! Nie kupujcie żywych. Aha, kochani, przerwało mi, bo mam słaby zasięg. Nie kupujcie żywych choinek. Kupujcie sztuczne, bo dla mnie to jest totalna bzdura, żeby choinka żywa kosztowała 100 zł, a sztuczna 1000. Ile się robi sztuczną choinkę, ile rośnie choinka żywa. Najlepiej kupić sztuczną choinkę i gałązki. Gałązki choinek wyścielić pod spodem, żeby pachniało. Bo to chodzi o zapach. Jeszcze raz wszystkim. Dziękuję.